Dzień dobry, Piotr Karolewski, Superauto, eksperci od finansowania samochodów. Dziś prezentuję Państwu nowe Renault Arkana w topowej wersji R S Line. Spójrzmy na stylistykę przedniej części nowej Arkany. Jest tu wiele elementów charakterystycznych dla marki Renault. Począwszy od przednich świateł Renault L E D Pure Vision z lampami do jazdy dziennej w charakterystycznym kształcie litery C. Idąc dalej, również nowy grill z elementami chromowanymi, a także piano black. Spójrzmy jeszcze na czujniki parkowania, a także dolne wykończenia dla wersji R S Line. O Wasze bezpieczeństwo dba przedni radar. Mamy również dokładki stylistyczne w dolnej części charakterystyczne dla crossoverów. W topowej wersji R S Line nie zabrakło sportowych akcentów. Mamy charakterystyczną listwę przez całą długość zderzaka, a także boczne wloty powietrza. Spójrzmy na stylistykę boku pojazdu. Jest to ciekawa sylwetka crossovera coupé. Mamy tu kilka elementów charakterystycznych dla wersji R S Line, począwszy od felg aluminiowych osiemnaście cali, dokładek na lusterkach, a także czarny dach. Idąc dalej, są również dokładki stylistyczne na nadkolach oraz dole drzwi ze strukturalnego plastiku. Ciekawym elementem są także drzwi zakrywające nam progi wewnętrzne, dzięki czemu w brudną pogodę nie ubrudzimy swoich nogawek. Zwróćmy jeszcze uwagę na wykończenie piano black wokół okien, ciemne tylne szyby, a także opadającą linię dachu ku tyłowi pojazdu. Praktyczności w nowym modelu dopełnia także prześwit wynoszący sto dziewięćdziesiąt dziewięć milimetrów. Zobaczmy jeszcze na stylistykę tylnej części pojazdu. Mamy wielką tylną szybę, a także bagażnik z zaakcentowanym tylnym spoilerem. Również charakterystycznie dla marki Renault mamy lampy L E D-owe łączące się przy samym logo. Nowy napis Arkana w centralnym miejscu klapy, a także z elementów praktycznych jest kamera cofania oraz czujniki parkowania. Idąc dalej, mamy również dokładki stylistyczne, charakterystyczne dla crossoverów, a także dwie końcówki imitujące układ wydechowy dla wersji R S Line. Sprawdźmy jeszcze bagażnik. Jego dokładna pojemność to pięćset trzynaście litrów, bądź składając tylną kanapę powiększamy go do prawie tysiąca trzystu. Zwróćmy uwagę na regularne kształty, a także miękko wykończoną podłogę i boki bagażnika. Są także schowki z prawej i z lewej strony. Mamy również ciekawy element mocowania na rzep, który uniemożliwia przemieszczanie się mniejszych ładunków po podłodze. Pod podwójną podłogą jest spory schowek, a jeszcze niżej zamocowane jest koło zapasowe. Zapraszam do wnętrza. W prezentowanym modelu zamontowany jest silnik jeden trzy T C o mocy stu czterdziestu koni mechanicznych, napędzający przednie koła dzięki przekładni automatycznej siedmiostopniowej. We wnętrzu nowej Arkany R S Line również nie zabrakło sportowych akcentów. Pierwszym z nich jest nowa skórzana kierownica, oczywiście multifunkcyjna, ze sterowaniem tempomatem, komputerem pokładowym, a także multimediami. Ma również łopatki od zmiany biegów przekładni E D C. Przed kierowcą zamontowane są również nowe zegary wirtualne, które znamy z Megane oraz Talismana po faceliftingu. Mają informacje z komputera pokładowego, danych z multimediów, a także wskazówki z nawigacji oraz wiele ustawień pojazdu.
W centralnym miejscu deski rozdzielczej również nowe multimedia z ekranem przekątnej dziewięć przecinek trzy cala. Obsługują Apple CarPlay oraz Android Auto. Jest tu również wiele ustawień nawigacji, multimediów, dostęp do ustawień pojazdu, a także aplikacje. Pod ekranem multimediów zamontowane jest również kilka przycisków fizycznych od poszczególnych funkcji pojazdu. Jest także przycisk MySense ustawiający Wam poszczególne tryby jazdy. Idąc dalej, mamy również trzy pokrętła od ustawień klimatronika, a także sporą półkę na smartfon z ładowarką indukcyjną, dwa gniazdka U S B oraz gniazdko dwanaście woltów do ładowania Waszych multimediów. Mamy również lewarek od skrzyni biegów wykończony skórą, a także półkę na kartę, dwa cup holdery oraz skórzany podłokietnik skrywający schowek. Deska rozdzielcza wykończona jest miękkim tworzywem, ma także fajne czerwone wstawki w wersji R S Line oraz panel imitujący karbon. W prezentowanej wersji R S Line są również sportowe fotele. Wykończone są alkantarą oraz skórą. Fotel kierowcy ma również regulację elektryczną. Charakteryzują się również dobrym trzymaniem bocznym, a także komfortem w długiej trasie. Kolejnym akcentem sportowym w wersji R S Line jest również czarna podsufitka, a o komfort akustyczny dba nagłośnienie Bose. Na tylnej kanapie pod kątem miejsca czy na stopy, na kolana oraz nad głową, mimo opadającego dachu, przy moim wzroście metr osiemdziesięciu pięciu jest komfortowo. W konsoli środkowej są również dwa nawiewy, a także dwa gniazdka U S B do ładowania Waszych multimediów. Pod kątem schowków mamy kieszenie w drzwiach, siatki w przednich fotelach, a także zamykany schowek z dwoma cup holderami. Podobnie jak przednie fotele, tylna kanapa jest również wykończona skórą oraz alkantarą. O bezpieczeństwo Waszych pociech dbają także mocowania Isofix. Nowe Renault Arkana to bardzo stylowy crossover coupé dla osób aktywnych, lubiących nową technologię. Superauto, kilka tysięcy nowych samochodów dostępnych od ręki, dlatego każdy z Was znajdzie superauto dla siebie, które dowieziemy Ci pod dom. Do zobaczenia! Może zainteresuje Cię nasza propozycja finansowania. Decyzję finansową dostaniesz w godzinę. Sprawdź ofertę w opisie filmu.